Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily trzysta sześćdziesiąt. Znowu wzięła mnie jakaś infekcja, więc sorry za mój głos i za wygląd, ale postaram się dzisiaj bardzo krótko i treściwie dać Ci pewne narzędzia, które, dzięki którym być może będzie Ci łatwiej działać. Będziesz działał bardziej efektywnie. Dużo się dzisiaj mówi o produktywności. Produktywność to, to jest robienie większej liczby rzeczy, większej ilości rzeczy w danym czasie, powiedzmy, tak? Korzystając z danej określonej liczby zasobów, jestem w stanie zrobić więcej. Tylko że ja jestem w stanie działać produktywnie, zajebiście produktywnie nad rzeczami w ogóle nieistotnymi. Dlatego uważam, że mimo że produktywność jest bardzo ważna, to ważniejsza jest jeszcze efektywność. A efektywność polega na tym, że osiągamy efekty, tak? Czyli z danej liczby zasobów osiągam jak najlepszy efekt, porównując do pewnych rzeczy, które można porównać, powiedzmy, w danej branży, jakiś standard, jaka, jakaś jakość, nie? No i jest jeszcze taki termin jak skuteczność, czyli czy osiągam cel, czy osiągam to, co sobie zaplanowałem. On już nie zakłada tego, czy robię to najszybszym możliwym sposobem, tylko koncentruję się na tym, czy w ogóle zostało to zrobione, a nie jakie zasoby na to poświęciłem, nie? Więc moim zdaniem skuteczność jest w ogóle najważniejsza, efektywność jest równie ważna, natomiast produktywność, no to jeżeli działamy efektywnie i skutecznie, jak najbardziej, natomiast tak jak mówię, możemy być bardzo produktywni, a robić yy, mimo wszystko rzeczy, które nie mają przełożenia na nasze finanse, karierę i tak dalej, bo mogę być produktywny zajebiście czytając, nie wiem, dwanaście godzin dziennie książki, yy, ale to nie przekłada się na nic, bo nie stosuję tej wiedzy, nie? Więc o tym tutaj mówimy. Ja powiem Ci taką małą historię odnośnie działania, bo żeby działać skutecznie i efektywnie, potrzebujesz przede wszystkim działać. Czyli planowanie, myślenie, to wszystko jest fajne, ale tak naprawdę wszystko wynika z działania. Ja już wiem, że o tym wspominałem wielokrotnie, dlatego króciutko. E, historia. Bardzo często zdarzało mi się tak, że w momencie, kiedy chciałem nagrać taki odcinek Daily trzysta sześćdziesiąt, no to chwilę sobie chodziłem po prostu po mieszkaniu i zastanawiałem się, co ja powiem w tym odcinku. Nigdy nie spisywałem jakichś takich większych skryptów, czasami coś tam sobie notowałem. Miałem oczywiście w Excelu też spisane jakieś pomysły, ale bardzo często przed samym nagraniem było tak, że ja sobie w głowie układałem mniej więcej, jakbym chciał to powiedzieć. I pewnego dnia zdałem sobie sprawę z tego, że w momencie, kiedy układam sobie w głowie ten idealny plan i mam bardzo elokwentne sformułowania w głowie, mówię o czymś w bardzo fajny sposób, to później, kiedy siadam przed kamerą i chcę to powiedzieć <laughs> dokładnie tak samo, to się spinam, bo zaczynam sobie przypominać, co ja sobie zaplanowałem powiedzieć I koncentruję się nie na tym, co chcę przekazać, tylko na tym, co wcześniej sobie pomyślałem i jak niby powinienem to powiedzieć. I oczywiście to nie wychodzi, więc jakość tego materiału jest znacznie gorsza niż w mojej głowie. I jestem niezadowolony, bo wcześniej mi się wydawało, że powiem to lepiej, nie? I pojawia się ten taki perfekcjonizm, że cholera, dopiero w moich myślach było lepiej, dopiero sobie jakieś zaplanowałem jakiś idealny scenariusz, a tu powiedziałem to trochę gorzej, nie? I pewnego dnia właśnie powtarzając sobie w głowie, co chciałbym tam powiedzieć w tym nagraniu, zdałem sobie sprawę, że kurde, skoro ja teraz do siebie gadam, nie? Skoro do siebie teraz gadam w myślach i opowiadam samemu sobie, co bym powiedział w tym odcinku, to mogę po prostu usiąść na tym pieprzonym krześle i powiedzieć to samo do kamery, tylko na głos, nie? <laughs> I tyle. I nie myśleć po prostu o tym, co chcę powiedzieć, tylko to po prostu wziąć, siąść i powiedzieć, nie? I ym, dlatego tutaj się odniosę do tego, do takich modeli działania. Ym, ja już też wspominałem o tym w którymś z filmów, że wiele osób, y, bojąc się porażek, bojąc się popełniania błędów, działa w takim modelu, ym, że wierzy mocno w to, że planowanie, takie hiperplanowanie ma jakiś głęboki sens. I oni chcą wszystko zaplanować, chcą do wszystkiego się przygotować, chcą nauczyć się wszystkiego, zanim zaczną działać, wiedzieć wszystko na dany temat, żeby uniknąć błędów i porażek, bo utożsamiają ten błąd i porażkę z czymś, co przeszkadza w osiąganiu sukcesu, zamiast postrzegać tego jako po prostu naturalny krok na drodze do sukcesu, bo porażka nie jest, to nie jest tak, że um, jest porażka albo sukces, tylko jest brak działania albo sukces, a jeśli działasz, to porażki są po drodze, nie? Czyli po, po prostu to są elementy na drodze suk- do sukcesu. Po prostu wystarczy wyciągać wnioski z tych porażek, otworzyć się na nie i, i ten sukces w końcu się pojawi, o ile będziesz działał konsekwentnie i nie zrażał się tymi porażkami, bo każdy popełnia błędy, nawet się mówi, że błędów nie popełnia tylko ten, kto nic nie robi. To jest dokładnie, to, dokładnie o to chodzi. I wiele osób tak bardzo boi się tych błędów, tak bardzo boi się tych porażek, że działają w takim modelu. Myślę, a później działam. I nie jest to zły model, tylko że on nigdy nie wygląda w ten sposób, bo on wygląda tak tylko w założeniu. A w rzeczywistości wygląda tak. Myślę, myślę, przygotowuję się, myślę, szukam, myślę, przygotowuję się, szukam, myślę, nie jestem dostatecznie dobry, myślę, myślę więcej, szukam, planuję, myślę, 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 szukam i kurwa nie ma nigdy tego działania. Cały czas się przygotowujesz. Tymczasem ktoś inny, to też już chyba wspominałem, tymczasem ktoś inny wpada na pomysł i po prostu to robi. I dobrze, on popełni dziesięć czy dwadzieścia razy więcej błędów niż ty, który się przygotowujesz. Tylko że on po każdym z tych błędów wyciągnie jakieś tam wnioski i pójdzie dalej. I on, popełniając te dziesięć dwadzieścia błędów, będzie sto kilometrów dalej, jeżeli chodzi o, o tą wyimaginowaną drogę do celu, niż ty, który cały czas się przygotowujesz i nigdy nie skonfrontujesz się z, z rzeczywistością i nie sprawdzisz, ile te twoje wizje, ile te twoje plany są w ogóle warte. Tylko po prostu cały czas planujesz, myślisz i za wszelką cenę chcesz uniknąć tego, co jest nieuniknione.
Czyli chcesz uniknąć popełnienia błędów. To jest tak, jak małe dziecko się uczy jeździć na rowerze i chciałoby za wszelką cenę uniknąć tej wywrotki. Wywróci się na bank. Każdy to wie. Czy znasz osobę, która uczyła się jeździć na rowerze i się nie wywróciła? Nawet żeby się przygotowywała, nie wiem, oglądała kursy o jeżdżeniu na rowerze, zawsze się po prostu wywrócisz w końcu, nie? I tak samo dziecko, jak się uczy chodzić, zawsze się wywróci. Nie ma takiego dziecka, które ucząc się chodzić nigdy się nie wywróciło, czy ucząc się biegać się nie wywróciło. Więc to jest ta porażka, ten błąd, to jest normalna zupełnie sprawa i próbując uniknąć tego na drodze do osiągnięcia jakiegoś celu, skazujesz się na porażkę, ponieważ nie działasz, ponieważ boisz się porażki i chcesz się przygotować tak, żeby tej porażki uniknąć, zamiast po prostu przyjąć ją jako część procesu i normalnie otworzyć się na to, ok, pojawią się błędy, ja z nich wyciągnę wnioski, pójdziemy dalej. Więc ten model na zasadzie działam, nie myślę, jest o wiele lepszy, no ale nie jest doskonały. No bo jeżeli ktoś tylko działa i za bardzo nie myśli, no to wiecie, no to też nie jest tak, że, że kwestia planowania, kwestia produktywności, kwestia jakiegoś tam usprawniania się, rozwój osobisty, że to nie ma sensu, tylko że bardzo często jest tak, że to przysłania całe działanie, czyli ludzie wpadają w ten perfekcjonizm, wpadają w tą pułapkę wiecznego przygotowywania się i przez to rozwijają się, szukają rozwiązań, szukają kolejnych narzędzi i nie działają. Ale jest też druga grupa, tych, którzy działają, nie ucząc się w ogóle i nie usprawniając się w ogóle, no i osiągają jakieś tam wyniki, ale mogliby osiągać większe, gdyby starali się usprawniać. Dlatego to usprawnianie nie powinno być nigdy kosztem działania, tylko ono powinno wspierać działanie. Steven Pressfield w swojej książce napisał coś takiego, że w momencie, kiedy zabierasz się za jakiś projekt, to właśnie w momencie, kiedy chcesz przygotować się bardzo dobrze do przeprowadzenia tego projektu, to powinieneś narzucić sobie dietę. I ta dieta opiera się na przeczytaniu trzech książek maksymalnie, albo trzech jakichś pozycji, artykułów, nie wiem, przebadania trzech tematów dotyczących tego projektu. I to jest twoja dieta. Możesz zrobić maksy-, możesz zjeść maksymalnie te trzy rzeczy. Możesz przygotowywać się tak długo, jak będzie trwało przerobienie tych trzech tematów, a następnie nie masz już możliwych kolejnych slotów czasowych, bo nie masz już możliwego zjedzenia czwartego posiłku przygotowawczego, tylko po prostu musisz zacząć działać. I spoko, warto by było uzyskać jakieś bazowe przygotowanie, delikatnie rozeznać się w temacie, żeby się po prostu orientować i uniknąć podstawowych błędów, których mógłbyś, których możesz uniknąć, ale to przygotowanie powinno opierać się właśnie na takich zasadach diety, że dobra, przeczytam jedną książkę na ten temat, nie wiem, przerobię jakiś mini kurs na ten temat, dam sobie tydzień, dwa, dobra i działam, jeżeli to jest jakiś duży projekt. Bo jeżeli to jest jakaś mała rzecz, spoko, zacznij działać, zacznij małymi krokami, rób jakieś błędy i usprawniaj się.
I teraz taki kluczowy model działania, który ja tutaj bym widział, to jest to. Przygotowuję się bardzo krótko, zaczynam działać małymi krokami, usprawniam te małe kroki, dokładam poprzeczkę, podnoszę sobie poprzeczkę i stopniowo zwiększam trudność, stopniowo zwiększam śmiałość swoich działań. W tym czasie się przygotowuję, ale mam dietę i nie robię tego w nieskończoność, a później działam, nie myślę, działam, analizuję. Czyli działam cały czas, popełniam błędy i w momencie, kiedy podejmę jakieś działania, pojawią się jakieś efekty, pojawią się jakieś błędy, dokonuję bardzo krótkiej analizy, która polega na myśleniu i bardzo szybko przerywam to myślenie, wdrażam to, co postanowiłem i działam dalej, bo bardzo często jest tak, że ktoś też działa, potem zaczyna analizować i wtedy zaczyna się wiecznie przygotowywać, bo się zraża błędami, które popełnił i wtedy pojawia się ten perfekcjonizm i wtedy osoba przestaje właśnie już aktywnie działać, zraża się pierwszymi porażkami. Żeby do tego nie dopuścić, ok, przeanalizuj sobie, ale potem szybko się zamknij i działaj dalej. W ten sposób możesz bardzo szybko realizować dane cele, bo będziesz po prostu opierał wszystko na działaniu, a nie na myśleniu. Czyli działam, nie myślę, ale po podjęciu działania, po podjęciu już, po, po, przeanalizie, po prze, przerobieniu pewnego jakby kroku, no to już podejmuję działanie, analizę. I teraz tak, jak zrobić taką analizę? Też podawałem w jednym filmie taką tabelkę Start, Stop, Continue i tu moglibyśmy dodać jeszcze Simplify, czyli podziel sobie kolumnę na cztery części i w pierwszej zastanów się, czego nie zrobiłeś, a mógłbyś zrobić i powinieneś zrobić, co należałoby zacząć robić, żeby te zadania były, żeby dane działanie było bardziej skuteczne. W drugim, czyli stop, to jest co zrobiłeś, a nie powinieneś był robić, czyli czego zaprzestać. W trzecim continue, żeby zdawać sobie sprawę, co robię dobrze i co należy powielać. To, co po prostu poszło dobrze, co zrobiłem dobrze i co należałoby zrobić ponownie w takiej sytuacji. A następnie simplify. Co zrobiłem, ale można by było zrobić to szybciej, łatwiej, lepiej, lżej, przyjemniej i tak dalej. Czyli zastanawiam się, czego nie robiłem, a powinienem, co robiłem, a nie powinienem, co robiłem i było dobrze, trzeba zostawić, co robiłem, a można prościej. Taka krótka analiza, a potem działasz dalej i to jest cały klucz. Nie myślimy, ja nawet w jednym z kursów mówiłem coś takiego, albo w jednym z filmów, że podczas planowania powinieneś być mądry, ale podczas wykonywania planu powinieneś być głupi, czyli powinieneś jak żołnierz bezmyślnie wykonywać swoje własne rozkazy, a nie na zasadzie, większość ludzi ma najwięcej do powiedzenia właśnie na etapie działania. Najpierw planują tak o, ale potem jak przychodzi do działania, to oni mają setki pomysłów, wtedy mają setki usprawnień swojego planu, wtedy mają setki wymówek, wtedy to można by zrobić lepiej i tak dalej. I to sprawia, że oni nie działają. Tymczasem powinni podjąć działanie, wykonać jakieś kroki, popełnić błędy i następnie Wyciągnąć wnioski, usprawnić swoje zadania, działania, przeanalizować to wszystko, wprowadzić zmiany i działać dalej, a nie myśleć już, tylko działać i potem znowu myśleć, a nie na odwrót. Więc nie bój się błędów, działaj po podjęciu działania, analizuj, usprawniaj się, działaj dalej, nie planuj w nieskończoność, narzuć sobie dietę, żeby ten rozwój osobisty nie przerodził się w wieczne poszukiwania magicznych rozwiązań, których nie ma, bo jedynym magicznym rozwiązaniem, którego potrzebujesz, jest ruszenie dupy i zrobienie tego, co do ciebie należy. I to był kolejny odcinek z serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!